O, cześć, to znowu my.
Cześć.
Tym razem jesteśmy w Luksemburgu. No to...
W ogrodach luksemburskich.
Ej, no bo jesteśmy
Ja się właśnie obudziłam w parku.
w Luksemburgu. Kasia zasnęła w Paryżu, a obudziła się w Luksemburgu. Takie czary.
Nie mam mocy, wiecie? Naprawdę, już jakby wykończyła mnie ta podróż. Jeszcze prowadzić ich za rękę <laughs> trzeba wszędzie.
Wcale nie, sami chodzimy.
O Jezu.
Generalnie jest 30 albo 40 stopni.
No z 50 jeszcze.
Tak, z 50 też. Opalamy się, z nami milion ludzi, tam trochę
Słuchamy, czy jeździ policja i czy jest dużo dźwięków i ciemnych panów.
i ciemnych panów, ale Kasia ciemnych panów w innym celu szuka. Ale to może innym razem opowiemy.
Nie wiem, o czym mówisz.
Ja też w sumie nie. Ola, tutaj nasi obserwatorzy się domagają. Widzę, że tutaj piszą, tak.
Wołają.
Gdzie jest Ola? Już się może pokazała tu. My wam zaprezentujemy Olę. Ola po raz kolejny zwiedza. Uwaga, uwaga.
Aktualnie zbieram luksemburski trawnik.
Jak ci się podoba w Luksemburgu?
Bardzo mi się podoba. Najbardziej mi się podobają kasztany.
To nie ten plac Pigalle.
Kurna, zobacz na drzewo.
A no tak, masz rację. Ola dobrze zwiedza.
No i ja teraz właśnie sobie obserwuję followersów na placu teraz aktualnie. W okularach to robię. Czyli zapuszczam sobie żurawia na przykład i patrzę. I wtedy wszystko widzę. Dookoła dużo ludzi na przykład je.
Dobra, to już się pożegnaj. Au revoir.
Au revoir.
Tak, to była mało ciekawa Ola. Ola jest w sumie na placu Pigalle, a nie tu, ale spoko.
Na jakim placu jestem?
Na placu Pigalle.
Ja jestem w Luksemburgu aktualnie.
No tam też jest taki plac. Co ty robisz?
Lepsze światło było.
No to chyba nie będzie, o tak jest spoko. Ej, w ogóle patrz, bez Oli nam ładniej, nie?
Ja tak mam do was prośbę. Jeżeli
Do nas?
tam się kieruję.
Aha, ale to Kasia tylko my będziemy oglądać, czyli do nas.
Nie, spokojnie. Chciałam spytać was, drodzy obserwatorzy, co my mamy teraz ze sobą zrobić? Czy mamy podnieść tyłki i ruszyć gdzieś jeszcze pieszo, chodzić dużo? Czy mamy iść do domu, zjeść bagietki i wypić wino? Czy mamy leżeć tu dalej?
Gdzie oni mają ci propozycje zgłaszać? Gdzieś wysłać na maila, czy...
Pod postem.
I koniecznie zostawcie lajka. <laughs>
Wpisujcie odpowiedzi <laughs> pod postem. Najlepszą odpowiedź nagrodzimy nagrodą.
Nagrodą. Kartką za 20 centów.
I zużytą mapą, naprawdę z naszymi autografami.
Tak. Także no, jest o co grać.
Aha.
Warto, warto.
Aha. Polecamy.
Polecamy.
No cóż, coś jeszcze chcielibyśmy? O, ktoś szampana otworzył.
No, ktoś otwiera różne rzeczy. W ogóle ludzie jak piją tutaj wodę, to jestem spragniona, nie?
I jeszcze I w ogóle jest plan, że my tak następnym razem na trawie jak będziemy, to też będziemy z szampanem i z truskawkami.
Tak, kiedyś tak się stanie. A jeszcze nie wiemy kiedy, ale...
Tak. Tak. Ej, myślisz, że ci ludzie przed nami myślą, że my ich nagrywamy?
Nie, dlaczego?
No bo tak się patrzą na nas.
No to weź w tamtą stronę.
Że tak?
O.
O. Teraz ci będą myśleli, że my ich nagrywamy.
O, a teraz mi cień przynajmniej robisz, nie widać.
Tak?
No dobra, to wiecie co?
No dobra. A jak nie ma...
Czekamy na wasze propozycje i wyłączamy się tutaj na chwilę, nie?
Ej, ale w ogóle jak nie ma Oli, to nic głupiego się tu nie dzieje, nie?
Wiesz, co to oznacza? Że Ola jest gwiazdą.
No, bez kitu. Ola, chodź tu.
Że o co chodzi?
No bo nudno jest bez ciebie.
Akurat.
No naprawdę.
Już ja wam nie wierzę.
Nasi followersi w komentarzach piszą, że gdzie jest Ola? Co się stało z Olą?
A nie ma...
Niech ona wróci już z tego Luksemburgu.
Została wycięta. Została wycięta, bo nie miała nic do powiedzenia.
Nie.
Znowu.
No. Ej, a ty znowu wyglądasz, jakbyś była w jakiejś innej strefie. Ola jest w ogóle islamką.
Bo ja się asymiluję. Ja się asymiluję tutaj z otoczeniem. Mi tam nic tutaj nie grozi właściwie.
Ola stara się przypomnieć glebę.
Nie, się asymiluję.
Ola imituje glebę.
Teraz ja mam bardzo duży kontakt z naturą aktualnie.
Tak.
Imituje glebę, przykrywając się trawą.
Le glebe.
Glebę na trawie.
Zapamiętajcie, z francuskiego gleba, le glebe.
Tak.
Tak.
Jak jeszcze dzisiaj nowe słówka wymyśliliśmy? To będzie w następnym
Tak.
W następnym odcinku dowiecie się już wkrótce.
spotkaniu.
A, Ola, a powiedz, czego ty szukasz dzisiaj? Co ty próbujesz kupić?
Co ja próbuję, bo ja...
Le baseballówkę.
Le baseballówkę! No właśnie. Ja poszukuję baseballówki, która będzie cała czarna, <laughs> bez napisu Paris, ale będzie miała flagę z tyłu i będzie cała na przykład czarna albo bardzo ciemna i nigdzie takiej nie ma.
No właśnie. Czego sobie to?
Widziałam tylko na głowie u jednej osoby, ale wstydziłam się tak naprawdę
Ola prawie wyrwała pani tą...
Hej, co?
zapytać, gdzie ją kupiła, dlatego że ta pani jadła i głupio było trochę jej przerywać posiłek.
Oj, tam głupio.
Tak by nie było. Halo, przepraszam.
Przepraszam, przepraszam, nie, przepraszam, nie ty, nie ty.
Proszę na chwilkę przerwać. Przepraszam na chwilę, może pani przerwać jeść? Gdzie pani kupiła tą czapkę?
Ej, dobra, bo już się robi tak.
Nudno, nie?
Nie, znaczy długo już, bo...
Nie, bo po prostu uwaga była nie na Radku skupiona,
Pokaż, jaką ma
Nie, ja jestem
dlatego Radek... Że co?
na głównym płacie, ja połowę tego zajmuję.
Le fryzurę.
Dobra, to jeszcze ja obrócę. Wiecie jak? Obrócę i zobaczycie, ile tu jest ludzi.
Ale tak do góry weź.
No tak, mam zamiar, ale nie tak. O, uwaga, uwaga, obracamy.
No zobaczcie, jakie odpowiedzi dostaliśmy.
Odpowiedź.
Nie, to słaba jest męcząca. Naprawdę, człowiek po prostu trzeba się aż chować, bo ludzie
Ej, mam nadzieję, że coś widzieliście.
Tak, to zmęczenie może od tego jest po prostu.
po autografy.
Weź, ile to jest nagrywania, szukania odpowiednich miejsc.
To prawda, naprawdę.
Uwierzcie, nam nie jest łatwo.
Ale liczymy na dużo wyświetleń i dużo lajków.
Tak.
No, liczymy na wszystko.
Tak.
Ja tu widzę, jak po prostu sypią się te lajki, serduszka i różne rzeczy.
Tak.
To po prostu swojej wyobraźni.
Ja nadal czekam na nowe spodnie, jakby co.
No tak. Także zrzuta.
Kasia wciąż jeszcze nie wie, czy buty, czy spodnie, bo to jedno i drugie jest tutaj drogie, nie?
Pod postem będzie numer konta podany, także
<laughs> Tak, no, numer konta.
Weźcie baseballówki, wiecie, bo zwykłe baseballówki z wieżą
przelewajcie.
Możecie podać swój numer telefonu.
Eiffla są. Ja nawet sobie nie...
Wyślę wam dzięki.
Tak, ze zdjęciem. Dzięki będzie dzięki i zdjęcie Kasi. A jak ktoś super dzięki napisze, to nawet zdjęcie Oli dorzucimy w gratisie.
Piszcie, proponuję także wysłać maila z napisem
Nie rób tak, bo mi przestaną pisać. Ja powinnam tak chodzić, bo ja cały czas tak chodzę.
Tak, Kasia, jesteś do twarzy ci. Kasia zwiedza Paryż.
The Mapa Girl.
Oj. O. A po francusku jakbyś to powiedziała?
Le mapę z dziewczyną.
Mademoiselle.
A.
<laughs> Le mapé, mademoiselle, le mapé.
Le mapę z madamą. <laughs> Z madamą.
Mademoiselle, le mapé.
Le mapé. No dobra. Tak. To my już wracamy z tego chyba Luksemburga do Paryża.
Cia.
Jakieś wino by się przydało wypić.
Why not?
Dawno nie piliśmy.
Why not?
Wino. Nie, Kasia ci mówiła, co to jest wino.
Nie. W tym wypadku why not?
Tak. Why not? No dobrze. No to
Why not Peugeot?
LPJ. Bo tu ile ludzi biega. A my co?
Dobrze, wiecie co? Nuda to już, nie? Troszeczkę tak, trochę przynudzamy.
Nuda. Ale jak będziemy to oglądać, to nam będzie na pewno wesoło.
Najlepsze jest to, że tylko nam.
Tak. 3 wyświetlenia i 3 lajki to będą od nas. No cóż, to tradycyjnie się żegnamy. Żegnamy się.
Coś by chciał powiedzieć komuś coś na...
Sprawdzamy wasze opinie, kochani. Bardzo dziękujemy za wszystkie oddane głosy. Na pewno się do nich ustosunkujemy. I pamiętajcie, follow the follow.
To bye bye. Bye.
Co to było?